Drodzy widzowie, czas na content. Nie sprzedałem jeszcze Neymara, nie mam jeszcze nowego składu, ponieważ dzisiaj wierzę, że mi się poszczęści. E A wypuściło paczki z gwarantowanym informem z danej drużyny tygodnia i rozbudowę z rzadkimi piłkarzami osiemdziesiąt jeden plus. Na razie zrobiłem pięć takich paczek, jednak jeśli trafię co najmniej jeden walkout, to zrobię jeszcze takich pięć. Jednak wiecie co? Odcinek podobno trzeba rozpocząć w niezłym stylu. Trafmy Sadio Mane albo N'Golo Kante. To bardzo pomoże mi w budowie drużyny. Jednak żeby sobie nie psuć niespodzianki, to oczywiście zakrywam oczy. Nie chcę wiedzieć, czy jest walkout, czy go nie ma. trzy, dwa, jeden. No i dobra, zobaczmy. Senegal czy Francja? Belgia. Nie mam zielonego pojęcia, kto to może być, szczerze mówiąc. Denayer. No dobra, no. Podobno niezły obrońca, jednak liczyłem na coś więcej. Okej, to mamy z głowy. Zawsze mógł być Gorecka. No to co? Dwóch rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus. W sumie dziesięciu, ale jeśli będzie walkout, będzie więcej. Zaczynamy od ekranów. A właściwie nie wiedziałem, że będą ekrany, tak mi się powiedziało. Brazylia. Z ekranów może być Rashford, to by się przydało, niestety jest to Fernando, ale słuchajcie. No jeśli trafię wystarczająco dużo kart osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt dwa, to mogę zrobić kolejnego informa, więc bardzo możliwe, że trochę w tym odcinku się wydarzy. Zapraszam do zostawienia subskrypcji na kanale i łapki w górę. A teraz lecimy z drugą paczką i znów będą ekrany. Cieszy mnie to, bo naprawdę wejdzie nam ten kolejny inform. Strakosza <laughs> nawet nie musimy dalej oglądać. Rashford, Rashford, Anglia, Rashford. Oby to się stało. Dwie karty osiemdziesiąt trzy, cudownie, jesteśmy na fali. No to teraz osiemdziesiąt cztery, spróbujmy przebić tę barierę, a może nawet wyżej. Czy to będzie to? Mm, nadal są ekrany, więc to może być osiemdziesiąt cztery, ale mamy tempo. Belgia, nie mam zielonego pojęcia. Hazard, osiemdziesiąt trzy, ponownie. Ej, no ale dobra, no nie ma tragedii, bo zawsze mogłyby lecieć same karty osiemdziesiąt jeden. A tak naprawdę to wyjdzie mi ten inform. Marlosa możemy akurat squicksellować, on mnie nie obchodzi. No to co, dwie paczki, ale myślę, że zrobimy ich jeszcze trochę. Znów zrobimy informa i później kolejne rozbudowy. Ale może teraz walkout, co? Jest walkout! Okej, okej. Kto to będzie? Brazylia, czy to jest ten moment? Fabinho? Casemiro, kurczę, bo Fabinho to bym nawet pograł, no ale jest to karta oceniona na osiemdziesiąt dziewięć i tak się zastanawiam, no nie będę go raczej przepalał informa, prędzej bym go sobie zostawił na jakąś kolejną ikonę. No ale wiem jedno, no robimy kolejne rozbudowy, bo z tego co widzę opłaca się, pozbywam się szrotu i jeszcze Rafinha, no. No widząc tę Brazylię to wy wiecie co miałem w głowie, ale może dwa walkouty z rzędu, czy to jest możliwe? Przekonajmy się, ale same ekrany naprawdę niesamowite. Och, no tak, to musiało się teraz skończyć. Dembele, ale dobra, był walkout, Francja, to się musi połączyć. Dobra, wiecie co, ja tego Casemiro przepalę teraz, bo przez to, że przepalę Casemiro, będę mógł sobie zrobić chyba takie dwie paczki z informem. Dobra, wierzę, że warto to zrobić. Casemiro i bezużyteczny inform. To po prostu musi zostać zamienione na jedną z największych kart w tej drużynie tygodnia. Choć boję się, że Denayer był jednak moim maksem. Tym razem oczy otwarte, bo chcę zobaczyć walkout. Chcę zobaczyć tę nieświe- <laughs> nieświecącą się pałeczkę. Proszę. Nie.
Nie, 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 nie tak. O nie, to znów on. Ja go już gdzieś widziałem. Przecież my go trafiliśmy w nagrodach. No jeszcze duplikat niewymienny, no tak jest. Powiem krótko, dzisiaj czyścimy klub. Ja po prostu czuję, że to będzie mój dzień. Mieliśmy osiemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej, więc jesteśmy na dobrym torze. Dobra, na razie zrobiłem trzy złote rozbudowy, żeby mieć rzadkich piłkarzy, bo powoli nie mam już czego przepalać. A w sumie no pięć tych osiemdziesiąt jeden plus chciałem zrobić. O, będą ekrany, okej, a to jest y, zwykła złota wymiana. Portugalia, środkowy, Neves pewnie, okej. A nawet lepiej, Moutinho osiemdziesiąt trzy. Hmm. Ej, Champions League. Kurczę. Jesteśmy na dobrej drodze do sukcesu dzisiaj, ja to czuję. Malinowski. osiemdziesiąt trzy, no ale ile? Jakie osiemdziesiąt trzy? siedemdziesiąt dziewięć, nie wiem czemu <laughs> powiedziałem osiemdziesiąt trzy. No tutaj zostaliśmy oszukani z ekranami, niestety. I lecimy z paką osiemdziesiąt jeden plus. Jest walkout! Kapitalnie, kto tym razem? Odkładam pada, by się cieszyć. Sonaldo! Tak jest! Okej. Słuchajcie, no chyba będzie go trzeba jakoś wplątać do składu, to jest taka karta, no pewnie wyszedł teraz jego potm, ale takich graczy się nie przepala w S B C, to jest zawodnik warty sto tysięcy monet. Przyzwoita karta, nieraz wywołała u mnie ból pewnej części ciała, może ktoś jeszcze w środku? Ilkay Gündogan, którego przepalimy na Informa. Na to czekałem, super, to było boom, opłaciło się. Chyba, jakbym posprzedawał te karty, to nie wiem ile bym miał monet. A jak coś, to mam super zmiennika. Paczka numer siedem. Ja tam jestem już zadowolony. Nie wiem, czy wrzucę go do pierwszej drużyny, pomyślimy o tym. Są ekrany, to nadal jest szansa na Marcusa Rashforda. Czy to może się wy-, Nie, <laughs> oczywiście, że nie może się wydarzyć. Gaja, osiemdziesiąt trzy oceny ogólnej. Wydaje mi się, że już mnie stać na kolejnego informa, ale najpierw trzy rozbudowy. Znów Zahavi, drugi raz. Szkoda, że nie Pini, może by mi ogarnął jakiś dobry deal. Paczka numer osiem. Powoli wchodzę już w strefę kompletnej fifowej biedy. Powoli brakuje mi kart, ale wierzę, że będzie tutaj jeszcze jakiś boom. Ponownie mamy ekrany, no serio. Jestem mega zadowolony z tych kart. Tym razem środkowy pomocnik. Thiago! osiemdziesiąt pięć oceny ogólnej, świetnie. No to jest już pewne, robimy kolejnego informa. Numer dziewięć. Robię sobie niespodziankę. trzy, dwa, jeden. Nie ma ek- Są ekrany, Niemcy, w porządku. Bramkarz Manuel Neuer? Ach, Leno, ale słuchajcie, no osiemdziesiąt pięć, naprawdę, nie mam prawa narzekać. Patrząc na to, że używam dużo kart niewymiennych, myślę, że koniec końców wychodzę jednak na zero. Madison, którego przepalimy w tym ostatnim wyzwaniu, no i już zaraz, paczka z Sadio Mane, ja to czuję. Ostatni skład, który przepalam i naprawdę, ja mam już pusty klub. Jest strasznie, ale mam nadzieję, że było warto, że jeszcze z tej dziesiątej paczki wpadnie karta, która kompletnie zmieni wszystko. Kurczę, no jestem ciekaw tego Heung-min Sona, bo naprawdę, no ani razu jeszcze go nie używałem. A żal nie skorzystać z takiego pięknego daru. Mam jednak nadzieję, że z tej karty też będę mógł skorzystać. Kurde.
I chyba to będzie najgorsza paczka z tych wszystkich. Tak, niestety mam rację, to jest Arnautowicz. Nie, osiemdziesiąt dwa, to chyba nie najgorzej. Leno, Thiago, żegnajcie, mam nadzieję, że uda się zamienić was na... No co, no tyle piłkarzy z Premier League przepalam, że po prostu musi ktoś z tej ligi angielskiej wpaść. Mamy Sona. No to, kurczę, już właściwie okej. Kante, dawać. Znaczy poproszę, żeby nie było, że ja jestem taki chamski. Poproszę walkout. No dajcie mi święty spokój. Jak znów będzie ten siedemdziesiąt pięć, to... Prawy obrońca z Premier League. Okej, grałem na niego i sprawił mi problemy. Jak każda karta w grze. <laughs> Mogło być gorzej, serio. Ech, dobra. Przetestujemy sobie Sona w dzisiejszym odcinku. Mówię, no składu nie sprzedałem, jednak a propos składu, to na samym końcu przedstawię wam trzy propozycje i dam wam ankietę w opisie, żebyście mogli zagłosować na, na po prostu przyszłość naszej drużyny. Ej, co jest? Nie! Nie mówcie, że ja przepaliłem Lengleta, nie! Nie, co się stało? Ja nie... Słuchajcie, ja nie żartuję teraz. Nie mówcie, że ja przepaliłem... Nie, nie, ja nie robię z siebie... Nie, to jest niemożliwe. Ile Lenglet kosztuje? trzydzieści tysięcy. Jeśli ja przepaliłem w którymś z tych wyzwań kartę... Nie mam nic do dodania, <laughs> autentycznie. Myślałem, że jakiś błąd, że mój obrońca się nie wyświetla. No nie, to, to ja jestem błędem. Dobra, Denayer, debiutujesz dzisiaj w lidze drugiej. Kotwicę ci dam, chłopie. Z pewnością wyszedłem na zero. Mam Sona chociaż niewymiennego. Go nie sprzedam, wpuścimy go sobie z ławki w drugiej połowie. Dramat. Czerwony Depay, coś tam po rosyjsku napisane. Varane i Gomez, no właśnie. Obrona, którą prawdopodobnie jutro albo pojutrze już zobaczymy w mojej drużynie, też jest Son. Co ja zrobiłem z tym Lengletem? Tak go chwaliłem i nawet nie zauważyłem, jak go przepalam. A się zdziwił pewnie, widząc flagę rosyjską u mnie i jeszcze polskiego <laughs> orzełka na bandach. Powiem krótko, to co przed chwilą zobaczyliście, to był, to był P L K D moment. No tak jest, ciesz się z Sona, ciesz się z Casemiro, głównie, y, z słabych informów. A w międzyczasie nie zauważ, że przepalasz Lengleta. Na szczęście no nie kosztował osiemdziesiąt tysięcy jak wcześniej, tylko te trzydzieści. No ale dobra, odrobimy w czwartek, co nie? Neymar? Zatrzymał się? Czy to będzie dla was? Nie, nie rób mi takich rzeczy, Loris. Jak ja w taki sposób wchodzę w pole karne, to ty po prostu nie broń. Zrób to dla oglądalności. Lewandowski teraz, proszę bardzo, Joga Bonito. To lubimy. Jest po raz kolejny Neymar. Efektownie. Okej. I to musi być gol. Okej, lewy wchodzi. Aha! Neymar? Szkoda, że chciałem podać do lewego i kompletnie nie spodziewałem się tego podania, ale dobra, ja muszę reagować po prostu na coś takiego. A nie, że gadam jak głupi, że się nie spodziewałem, no trzeba reagować na to, co się dzieje w tym momencie na boisku. A nie szukać wymówek. Memphis. O kurczę, poszedł dalej. Myślałem, że to będzie taki moment, w którym zwalnia. Jest Mole. Mole? Wow, ale rakieta!
Memphis chyba nie spaliliśmy, czy będzie pewne wykończenie? Dajesz! Nie no, ta animacja, ale naprawdę, jak się ruszacie bramkarzem, jak ja się ruszam bramkarzem, to ja mam wrażenie, że jednak gra, gra jakoś to źle odbiera i właśnie dlatego widujemy takie animacje jak na przykład ta przed chwilą, a teraz Joe Gomez kontra Lewandowski. Okej, Robert. Na to czekałem. Jeszcze raz. Lewy, podanie, Memphis, Elastico za dużo, choć no, tak nie było czystej według mnie sytuacji do strzelenia. A i niestety to moja wina. Pewne wykończenie, dwa do jednego, zasłużony gol. No dobra, jedyny plus jest taki, że mam więcej posiadania piłki niż wczoraj. Depayowi damy odpocząć i będzie to debiut Sona w tym sezonie. No myślę, że z ławki powinien coś pokazać ekstra, a jak nie, to będę trochę rozczarowany. Robert, gola strzeliłeś, chcemy więcej, jesteśmy w stanie wyjść tutaj z korzystnym wynikiem. Panowie, zróbcie to. No i teraz Frank, idealna piłka, Son, wchodzisz, wchodzisz przed obrońcy, no masz tę przewagę, Son. Kurde, no tak dziwnie to jakoś wszystko wyszło, bo przez chwilę Joe Gomez był ewidentnie przede mną, nie wiem jak. Szkoda. Leci Ansu Fati. Dobra, lewy, zamkniesz to, co nie? Musisz! Lewandowski! No i cyk, bez spalonego Memphis będzie miał kolejną sytuację, podanie dołem do Bale'a. Tak jak przypuszczałem, no i <laughs> coś takiego miało wyjść nam przed chwilą. Neymar? Muśnięcie do Lewandowskiego, tym razem bramka. dwa do trzech, rywal zaspał po tym wrzucie z autu. No i w porządku, tak jak mówiłem, ja wierzę. Wierzę tutaj w co najmniej remis. Też zmieniłem taktykę, cztery dwa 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 i wszedł Orsic. Nie, przepraszam, Zaha wszedł, zapomniałem o Zasze. Son, dobre podanie, wszedł Ziyech. Podanie na pół... Kurczę, no byłby gol, jestem przekonany, że byłby. Neymar, pole karne, spokój i opanowanie do bit... <laughs> Ci obrońcy są chorzy! Jak to jest możliwe, że Joe Gomez wsadził tam nogę tak czysto? Ja naprawdę... Wow. No jestem pod wrażeniem. Tyle mogę powiedzieć. Son dołem, przecież tu jest Zaha, Zaha przy... Nie, wy sobie już jaja ze mnie robicie, jeśli chodzi o tę defensywę. Jezus. Człowiek próbuje wszystkiego. Chce stworzyć sobie jak najbardziej klarowną sytuację, a i tak, nie wiadomo skąd ta noga zawsze gdzieś tam będzie. Przecież gdy będą karty Team of the Season, no ja nie wiem, naprawdę nie wiem, jak się będzie wtedy strzelało gole. I chodzi mi tutaj oczywiście o obrońców, prawda? Przecież to, co już teraz się dzieje, przechodzi ludzkie pojęcie. Gelson Martins kontra Jordi Alba. Jordi Alba, pokaż tempo, pokaż tempo, jesteś szybszy. No, no nie jesteś szybszy, właśnie to jest ten problem. Ale teraz <laughs> nawet silniejszy nie jesteś, mądrzejszy. Dobrze, wreszcie. Nie wierzę. To jest rzut karny. <laughs> Sędzia po czymś ta... Nie, no, ten mecz miał wszystko. Naprawdę, no to spotkanie miało wszystko. Mole, wow. Pewnie w górny róg. Tak coś czułem, że strzeli w tę stronę. Szkoda tylko, że było to nie do wyjęcia. A co tam u was, widzowie? No, ja się świetnie bawię. <laughs> Dobra, odebraliśmy piłkę. Powiem wam tylko jedno, tego odcinka w taki sposób nie zakończymy. Nie wiem, ile on obecnie trwa, mam nadzieję, że długo, że się dobrze bawicie, ale mówię już oficjalnie, to jest pożegnanie Neymara. Ten mecz, który teraz zobaczycie, nie dobije do setki, po prostu ja muszę mieć, muszę mieć chorą obronę. Neymar, liczymy na piękne show, choć widząc Wan Bissakę na środku obrony wiem, że lekko nie będzie. W ogóle to robię eksperyment, ten mecz rozegram formacją cztery pięć jeden w drugim wariancie i <laughs> jestem po prostu ciekaw, co z tego wyjdzie. Neymar będzie środkowym pomocnikiem, lewy jako taki target man. Trzech obrońców wzięło Mbappé, to nadal za mało, bo jest Dembele, <laughs> który trafia do siatki. Mam jedną nadzieję, że gdy kupię ten cholerny środek obrony, to że wreszcie będę widział takie interwencje, jakie widuję u rywali, bo jak tak nie będzie, będę rozczarowany. Neymar, to może teraz przyjęcie z lewej nogi. Och, no tutaj nic do powiedzenia nie miałem, wyszedłem Denayerem. On skorzystał z tej lugi, on skorzystał z tej luki, on, skorzy- on skorzystał z tej luki, no i <laughs> Mbappé już był nie do zatrzymania. Lewandowski z Neymarem. Możliwe, że mówię to po raz ostatni i tak pewnie będzie. Neymar, szesnasty metr. Popsuli go. No popsuli mi go. Lewy. No chociaż ty trafiasz. jeden dwa. No tak, Mbappé już nie dogoniat. Jakie to jest niesamowite. Wystarczy nacisnąć strzał. Ter Stegen przy żadnej z jego bramek nie miał nic do powiedzenia, mimo że właściwie stał na linii strzału. No szkoda. Podanie od Neymara, będzie bramka. Dzięki, dwa trzy. Prosta akcja. Ale czasami no nie ma co kombinować. Jestem w polu karnym lewym, to przecież nie będę tam robił jakiegoś rainbow. No nie akurat w tym momencie. I nie przy takim wyniku. Mahrez skończy sam czy od... Dobra, na, równie dobrze ten mecz mógłbym grać bez bramkarza, no każdy strzał po prostu wpada. Może lewy z hat-trickiem, no i teraz, to był moment, w którym przesadziłem. Zamiast od razu strzelać, nie zaufałem Polakowi. Dobrze Koundé, który pojawił się tutaj. Neymar, dawaj, na pożegnanie, co? Nie ma szans, lewy hat-trick, to... No do przewrotki się złożył, tak. To była najlepsz... to było najlepsze wyjście właśnie w tym momencie i nic z tego nie mamy. Chyba gol. Okej, Goretzka, myślałem, że przetniesz. Denayer, Denayer, nie ma szans. Ale uwaga, to była obrona i może jeszcze wybijemy? Nie. <laughs> dwa sześć. Czy będzie siódma? Wreszcie. Atal, no i udało się, mamy piłkę. Son, podanie do Neymara, no i wreszcie. To może być okazja. Neymar przy słupku, no na pustą musiał trafić. trzy do sześciu, czternaście minut do końca. Wierzę w comeback, tak sprawdzam jakim ustawieniem gram. Mega ofensywnym, jak widzicie, mega ofensywnym. Stwierdziłem, że mecz będę kończył z praktycznie pięcioma piłkarzami ofensywnymi, bo ja do stracenia nic nie mam.
Oj, ładnie lewy. Neymar jeszcze chce powalczyć. Neymar i znów przy słupku, bo się przesunął. cztery sześć i dziesięć minut. Czy wyklaczujemy tutaj <laughs> remis? No, nie ma szansy. On bardzo dobrze grał w defensywie przez cały mecz. Teraz się trochę rozluźnił, no chyba że... Zobaczmy, Son. Czekamy na jego magię. Jest dupa. Ale jest też pomyłka. Sonaldo teraz. Rainbow. No i zablokowani zostaliśmy choć teraz. To jest pięć do sześciu. Co za finish Koreańczyka. No i wierzymy. Wierzymy, słuchajcie. Tryhard, tryhard. Czoło gaming. I remisujemy. Wierzę w to. I Goretzka podanie w tempo. Son wypuszcza sobie piłkę. Son! Son w polu karnym. Po długim uderza. Gol! Son! sześć do sześciu. Musiałem to zrobić. Może i trochę cringe, ale dlatego mnie oglądacie. Dobra, wiem jedno. Sonowi jako zmiennikowi na pewno mogę ufać, bo to, co zrobił w tej sytuacji, po prostu czapki z głów. Pytanie brzmi, czy wygramy, ale co tu się stało? Jakim cudem mamy remis? A może coś więcej, co? Ja gram z jednym środkowym pomocnikiem, ale mamy Sona, który teraz... No chciałem zbyt pięknie to skończyć. Rywal zaatakuje, czy zadowoli go ten wynik? Oj, może jeszcze zaatakować, chyba że zakończy teraz w tej sytuacji sam na sam. Jest Mem Bam Bam P. <laughs> Kto? Nie ma karnego i jest koniec meczu. Wiecie co tutaj, gdybym się lepiej zachował Sonem, ja myślę, że byłoby do wyciągnięcia to siedem do sześciu. Wybitne spotkanie. Myślę, że idealne na pożegnanie tego zespołu. No oprócz oczywiście Lewandowskiego, ale myślę, że Lewandowski i Goretzka to jedyne karty, które zostaną i chyba nawet z Ansu Fatim się pożegnam i będę miał lepszą ławkę od pierwszej drużyny. Co to był za finish? Ja nie wiem, ja po prostu nie wiem. Te dwa mecze powiedziałem jedno. No czas, czas po prostu na porządny środek obrony. Oczywiście no nie zamierzałem grać dalej Denayerem, ale no nie miałem Lengleta, więc... Neymar, siedemdziesiąt jeden meczów i osiemdziesiąt osiem goli. No nie, bije, nie dobijemy. Nie dobijemy do tej setki. Jestem z wami szczery, nie wytrzymam. Z chęcią bym nim dalej grał. Ale chcę wreszcie zobaczyć, jak to jest mieć obronę po prostu skalną. Teraz pokażę wam trzy moje pomysły na skład. Będę z wami szczery, długo myślałem o potencjalnym składzie, ale nie byłem w stanie nic wymyślić. Znaczy no, pewnie będzie Werner, na pewno będzie Joe Gomez, może zamiast Varana będzie Van Dijk. Zobaczymy w czwartek, gdy będą nagrody. Albo w piątek, bo może rynek się popsuje, nie wiadomo, ale plan jest taki, że Neymara sprzedaję. Będę trzymał monety przez te dwa dni na koncie i zobaczymy, co to będzie. Do zobaczenia jutro, odcinek wyjątkowo pojawi się o godzinie siedemnastej. Mam nadzieję, że będziecie czekać. Pozdrawiam. Cześć!